Cześć kochani! Oj, mikrokulki mi tutaj poleciały, muszę... <laughs> A będę Wam pokazywać coś, co często gości w sumie na moich stronach. Oprócz albumów jest to moja ulubiona forma. To są skrapy. Layouty. Oj, nie widzicie coś. O. Layouty, które tworzę na przeróżne okazje. Tym razem okazja jest dość wyjątkowa, bo jest to layout na urodziny dla mojej bliskiej przyjaciółki. Layout wykonany jest z papierów Truly Yours. Z piątku 13. Ja nigdy nie mogę zapamiętać tych nazw. Tak, bazowy papier to Truly Yours i do tego mamy zdjęcie w kompozycji kwiatowej. Tak wygląda. Do tego mamy napis: w życiu piękne są tylko chwile. I na górze mamy małą kompozycję kwiatową z tekturkami. Takich kompozycji, słuchajcie, nauczyłam się u Marty Piekarczyk na jej warsztatach. Za co, Martunia, bardzo Ci dziękuję, bo Twoje kompozycje są przepiękne i mimo, że na początku nie jesteś do nich przekonana, w sensie, że ja nie jestem do nich przekonana, to potem całość tworzy przepiękne cudo, które no, świetnie się prezentuje. To jest jeden layout, który wykonałam dla Moni. A teraz pokażę Wam layout, który wykonałam dla mojej Ani. Przepraszam. Layout już powinien być zapakowany, bo zaraz go pakuję i zaraz go wsadzam do torby. Ponieważ muszę go już pakować, bo zaraz wyjeżdżam do Krakowa. Do Ani. No i tu jeszcze mi coś tutaj. Dobra, tak się prezentuje. Muszę Was odsunąć jeszcze trochę. Przepraszam za mój bałagan. Ale w trakcie wyjazdu to powiecie, jak jest. Album jest już oprawiony. Jest oprawiony w rameczkę z Ikei aluminiową. Rameczka jest ciut większa niż cały layout, ponieważ ma 32 cm. Ale ja temu zaradziłam. Całość tutaj dookoła i bardzo fajnie stworzyło to ramkę w ramce. Wytuszowałam. Wywoskowałam woskiem z Primy. Rose Gold, a wiem, że Ania uwielbia Rose Gold, dlatego tak wyszło. Całość jest wykonana z papieru w piątku 13. Hello Beautiful. Zmachałam się, bo biegam po schodach, <laughs> sorry. I tak, w głównym miejscu oczywiście zdjęcie, kompozycja kwiatowa z obu stron, wstążeczki vintage.
Tutaj mamy maskę przepuszczoną przez... <laughs> maskę. Pastę strukturalną przepuszczoną przez maskę i do tego pociągniętą właśnie tym woskiem. Mamy w dwóch miejscach, w sumie to nawet w trzech. Do tego tekturka i dwa kwiatuszki z pianki. Napis Friends Forever i kuleczki z... To są kuleczki dokładnie te. Znowu. Kuleczki, perełki znowu. Bardzo fajne się tworzą kulki, także tylko trzeba umiejętnie, delikatnie je układać. No fajne są z Pen Artu, o ile się nie mylę. Z Daily Artu, tak, co to było? Z Daily Artu. Te są fajniejsze, bo się tworzą perełki, perełki, ale nie ma co wybrzydzać, bardzo fajnie wychodzą również te. Także mam nadzieję, że Ania będzie zadowolona. Tak wyglądają moje layouty na urodziny dla przyjaciół. Mam nadzieję, że będą zadowoleni. A teraz biorę się za pakowanie i widzimy się niedługo. Nie tylko na kanale, ale i na żywo. Buziaki, kochani. Pa, pa!